Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym naszym porannym czytaniu energii dnia codziennego. Mamy wtorek, a więc możemy już działać. Księżyca nam przybywa, więc przyciągajmy wszelki dobrobyt, szczęście, powodzenie i wszystko, co dla nas najlepsze. Sylwio, witam Cię bardzo serdecznie, bardzo miło mi, że jesteś. Kochani, karty jak zawsze potasowane z najwyższą atencją i intencją, więc zobaczmy, cóż energie na dzisiejszy dzień nam przygotowały. Jak zawsze na początek energia kart Tarota. No a przygotowały sporo. Królowa Denarów. Cóż nam mówi ta karta? Michale, dzień dobry, witam Cię serdecznie. Mówi nam o szczęśliwym, bezpiecznym, dostatnim czasie. W świadomości, w organizacji przestrzeni i w dobru naszym, ale też i o dbałości o naszych bliskich. Królowa Denarów to osoba bogata wnętrzem, ale też i dobra gospodyni. Osoba, która dba o siebie, docenia piękno, docenia piękne przedmioty, dobrostan, dobrobyt, ale też i dba o swoich bliskich i o swoje otoczenie. I tu nie chodzi o to, żebyśmy mieli na koncie miliony, ale doceniajmy to, co mamy i gospodarujmy tym, co mamy, najlepiej jak potrafimy. Małgosiu, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. No więc czyńmy ten dobrobyt w nas i w naszej przestrzeni. Doceniajmy swoją wartość, swoje piękno, swoje dobro i wszystko to, co w nas najpiękniejsze. Oliwio, dzień dobry. Myślę, że wtorek zapowiada czas naprawdę i szczęśliwości, i dobrego działania, więc niech tak się dzieje. Życzę Wam tego z całego serca. No i zobaczmy energię minerałów. Jaki będzie nam dzisiaj pomocny, ewentualnie z jaką energią. Kochani, a jest to opal. Miłosierdzie. Bardzo energetyczny, ale też i dosyć tajemniczy minerał. Opal wspomaga nasze serce, układ odpornościowy, jelitowo-żołądkowy, ale też i skórę. Branie kąpieli, zażywanie kąpieli, w której odpoczywał opal, bardzo, bardzo pomaga naszej skórze. Tonizuje wszelkiego rodzaju infekcje, stany zapalne, pokrzywki, łagodzi i przyspiesza gojenie się wszelkich skaleczeń, ran, dodaje takiego piękna naszej skórze. Kiedy zbyt mocno poddaliśmy się kąpielom słonecznym, również pięknie tonizuje właśnie gorączkę naszej skóry. Ewo, dzień dobry. Bardzo polecany osobom, które mają problem takie kwestie anemiczne, kiedy no, tutaj kwestia przyswajania żelaza. Opal i jego energia, picie wody opalowej wspomaga właśnie przyswajanie żelaza w naszym organizmie. Bardzo polecany osobom tak zwanym niejadkom. Energia, wibracja opalu jak najbardziej pomocna, jeżeli macie takiego przysłowiowego tatka niejadka lub osobę starszą, która metabolizm się zwalnia i ma problemy z słaknieniem, apetytem, jak najbardziej podarowanie takiej osobie opalu może być naprawdę pomocne. Wspomaga i łagodzi wszelkiego rodzaju infekcje. I to zarówno infekcje gardła, krtani, zapalenie migdałków, ale też i górnych i dolnych dróg oddechowych. Przyspiesza proces zdrowienia. Pomocny jest w sytuacjach jelitowych, wtedy kiedy mamy infekcję jelit, pomaga łagodzić kwestie żylaków i chorób związanych z układem trawiennym. Bardzo pięknie podnosi naszą energetykę. W momencie, kiedy czujemy gorszy nastrój, kiedy pogoda czy sytuacja jest lekko depresyjna, wspomaga naszą wartość, odczucie własnej wartości, poczucie swojego piękna, ale też i mocy, która jest w nas. Polecana jest szczególnie dla osób spod znaku Panny, Skorpiona, Wagi, Koziorożca i Wodnika. Pracujemy z czakrami przy użyciu opalu, z czakrami podstawy i serca. Z czakrą podstawy to border opal, ognisty opal, a czakra serca to opal różowy.
Jak oczyszczamy opal? Odkładamy na hematyty, no i poddajemy działaniu energii ametystów lub energii księżycowej. Polecam Wam opal, ponieważ jest to niebywale wyjątkowy, przepiękny kamień, również podnoszący nasze zdolności parapsychiczne, możliwości tworzenia swojej przestrzeni. Sylwio, dzień dobry. Więc jak najbardziej polecam opal. Dobrze, kochani, zobaczmy teraz, co podpowiedzą nam energie kart opiekuńczych. Wcześniej takie małe ogłoszenie, aczkolwiek bardzo istotne. Bardzo serdecznie zapraszam Was na mój kurs o ziołach. Odbędzie się on online. Wszystkie potrzebne informacje znajdą się pod filmem. Zapraszam również na mojego Facebooka Jasnowidz Grzegorz Sieczka i tam również pojawi się informacja o kursie. Odbędzie się on 15 lutego, także już Was zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. No i cóż, skorzystajcie. Opowiem Wam o ziołach, opowiem Wam o ich właściwościach, o ich możliwościach. Leokadio, witam Cię bardzo serdecznie. O kwestiach magicznych, o kwestiach jak palić, jak używać do spalania w formie kadzidła, jak obsypywać nimi świece, jak intencyjnie zakląć w nie nasze właśnie myśli, nasze pragnienia, kiedy zbierać, dlaczego zbierać, czy w ogóle zbierać. Liliko, dzień dobry. Opowiem Wam trochę o ziołach w takim szerokim jakby kontekście. Bałwatku, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie. Miło mi, że jesteś. Tak więc postaram się Wam przekazać wiedzę, którą mam od swojej babuszki, z własnych doświadczeń. Tak jak już parokrotnie powtórzyłem, udało mi się odzyskać zapiski mojej kochanej babci i tam jest dużo, dużo przypisów. Możemy robić woreczki, możemy robić oleje, mydła z ziołami, możemy wieszać zioła dla ochrony, dla bogactwa, możemy sypać ziołami na lewo i prawo dla szczęśliwości wszelkiej, własnej i wszystkich naszych bliskich. Tak więc myślę, że z jednej strony pracujemy czy z minerałami, czy z ziołami Renato, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Dosyć intuicyjnie, niemniej jednak taka podstawa podstaw, dobrze by było, gdybyśmy ją znali. Jak używać ruty, kiedy używać pokrzywy albo lawendy, a na co rumianek, a dlaczego bramą no nie do przebycia na przykład jest delikatny kwiat maku i dlaczego mak, a nie inny na przykład. Dużo ciekawostek, także zapraszam Was już bardzo, bardzo serdecznie. Kurs odbędzie się, tak jak powiedziałem, online i wszystkie informacje potrzebne będą pod filmem, tudzież u mnie na Facebooku, a też zapraszam na Szkołę Magii i Tarota Wróżki Joanny, ponieważ tam organizacyjnie przestrzeń ogarnia Bławatek i Asia, tak więc bardzo Was serdecznie zapraszam. Dobrze, kochani, teraz zobaczymy, cóż podpowiedzą nam Sylwia, dzień dobry. Podpowiedzą karty opiekuńcze na dziś. Prawda? I tylko prawda? Wiara i oczekiwanie. Kochani, już dawno powiedziałem i tego się trzymać będę i tak też uważam. Prawda jest naszą najprostszą ścieżką rozwoju, czy duchowego, czy takiego ludzkiego. Podążanie prostą, wytyczoną ścieżką jest dla nas najłatwiejsze. No chyba że jesteśmy bajkopisarzami i tworzymy jakieś baśnie dla dzieci. Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. Dokładnie tak. I tutaj nie ma polemiki. Wiara. I kochani, i tutaj nieistotne, w jakiego Boga wierzymy, w jakie sytuacje, żywioły czy inne moce sprawcze. Najważniejsze, abyśmy przede wszystkim wierzyli w siebie. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. Dokładnie tak. A dlaczego? Dlatego, bo wtedy wysoko wibrujemy. Chce nam się chcieć. Działamy, nie uprzedzamy się, nie mówimy, a i tak się nie uda, bo absolutnie jest to nieprawdą. Jeżeli poświęcimy jakiemuś działaniu uwagę i naszą atencję, nasze wszelkie możliwości, jakimi dysponujemy, to nie ma prawa, aby nie udało nam się. I wiara jest w tym niebywale potrzebna. I oczekiwanie. Pomimo tego, że dzisiaj dzień a energie zapowiadają się niebywale bogato, bardzo mocno, to jednak karta oczekiwanie przypomina nam taką myśl, że czasami sytuacja wymaga właśnie przeczekania, że jest to najlepsza rzecz, jaką możemy zrobić. I pamiętajmy, mamy zawsze święte prawo wyboru.
Masz prawo mieć odmienne stanowisko. No właśnie. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. Dokładnie tak. Dobrze, kochani. Na koniec, jak zawsze, runy. Zobaczmy, jaka dzisiaj u nas zagości, z jaką podpowiedzią, czy z jaką energią na dzisiejszy dzień. A sponsorem dzisiejszego dnia będzie runa pierścienie. Białystocczyku, dzień dobry, witam Cię serdecznie. Cóż nam zapowiada, o czym mówi? O, runa pierścienie. Okej, jest. Runa pierścienie mówi nam o naszych relacjach, o naszych związkach, o tym, że czasami w chwili zwątpienia, w chwili trudniejszej możemy zawsze dążyć do naszego źródła. Tam znajdziemy pomocną dłoń, oparcie na silnym ramieniu. Tam nasze relacje, nasze związki, czy to prywatne, osobiste, rodzinne, czy zawodowe, w chwilach trudnych będą nam pomocą. Ale to też podpowiedź, żebyśmy to my starali się być również dla kogoś pomocą i podporą. Ale też i to informacja, że jeżeli część z Was ma dzisiaj podjąć trudną decyzję, czy to zawodową, czy podpisać jakąś umowę, czy związać się z kimś, to jest również bardzo dobra energia i wibracja. Runa pierścienie zapowiada czas przy tej runie królowej denarów, dobry czas, czas bogactwa, czas dobrobytu i czas szczęścia. Karino, dzień dobry, witam Cię serdecznie. A więc stwórzmy tę swoją bogatą, dobrą, miłą przestrzeń dla nas. Starajmy się być również pomocni dla innych. Pamiętajcie, dobro, empatia, miłość, emocja pozytywna rozdawana, dzielona, pięknie wzrasta. Pomaga i nam, i innym w ich wzroście. Ewo, dzień dobry. Dobrze, kochani. O kursie powiedziałem, ale jeszcze raz przypominam. Wiolu, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. 15 lutego cały świat, kurs online, zacznie się od godziny 12. Wszelkie informacje u mnie na Facebooku, w opisie pod filmem. Postaram się jeszcze umieścić w innych miejscach. No i oczywiście na Szkole Magii i Tarota Wróżki Joanny, na który również zapraszam.
A kochani, dzisiejszy dzień w Królowej Denarów. Doceniajmy nasze dobra, doceniajmy piękno, które jest w nas, doceniajmy tę energię, mnogość możliwości, ale i stabilność, jaką jesteśmy. Ewo Ebi, dzień dobry, witam Cię i bardzo proszę. Starajmy się iść i podążać ścieżką prawdy. W pełnej wierze przede wszystkim do siebie. Czasami pamiętajmy, że mamy prawo wyboru. I czasami sytuacje, okoliczności, ludzie tak się splatają, że należałoby przeczekać. I to jest również dobra energia. Możemy wspierać się energią opalu, miłosierdzie, ale też i bardzo wysoko wibracyjny, niebywale indywidualny w swojej wibracji energii minerał. Na całości jakby chroni i spina runa pierścienie. Nasze relacje, nasze związki, nasze źródło, w którym zawsze znajdziemy ukojenie i tę bezpieczną przestrzeń do naszego działania. Kochani, bardzo Wam dziękuję za wspólny poranek. Życzę Wam cudownego dnia, dobra wszelakiego, oceany, miłości w sercu, uśmiechu na twarzy. Edyto, witam Cię również serdecznie. No i wszystkiego, co najlepsze dla Was przy tym pochmurnym i deszczowym wtorku, ale wiecie, woda to energia, to transformacja, to emocje, ale to też i czystość. Księżyca powolutku nam przybywa, więc stwórzmy swoją magię i przestrzeń w najlepszym dla nas schemacie. Renato, dzień dobry i wszystkiego dobrego. Kochani, pięknie Wam dziękuję. No i do zobaczenia i do usłyszenia. Pięknie, pięknie Wam dziękuję za Waszą obecność.